Dobrze, myślę, że oficjalnie jetlag pokonany. Ekipa bardzo pomogła, bo można było sobie posiedzieć do wieczorka, było co robić i najważniejsze w jetlagu, żeby właśnie nie pójść spać w dzień. A się zawsze chce. Ale pokonany. W ogóle jetlag jest straszną rzeczą. Tak na co dzień się o tym nie myśli i często się tego nie doświadcza, ale jak już jest taki mocny, to naprawdę to jest mega, mega ciężkie w ogóle, mega przesrane, nie? Ale pokonaliśmy go. Boże, jak ja kocham tego zgryda. Chmurka. <laughs> Chmurka, jesteś pięknym misiem. Jesteś pięknym misiem. Piękny miś, no. Chłodzisz się? Dobra, proszę Państwa, jaram się strasznie, bo dzień, w którym będę mógł jeździć autem w Polsce, nadchodzi. Jeszcze to nie jest dzisiejszy dzień, ale byłem już załatwić wszystko w urzędzie i już sobie niebawem mogę wskakiwać za kółko. <laughs> 3 miesiące bez prawka w Polsce. Niemiło, niemiło, ale obiecuję, że będę grzeczny.